Młodszy brygadier Andrzej Podolak, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Drawsku Pomorskim.
Dużo pracy za wami, dużo wydarzeń i wychodzą teraz takie nietypowe zdarzenia, które były podczas tych akcji. Jedno z takich wydarzeń w lesie, odcięci od świata.
Faktycznie takich nietypowych interwencji było dość dużo, natomiast te nietypowe interwencje nie zawsze niosły za sobą zagrożenie dla życia i zdrowia ludzkiego. Zdarzyła się taka sytuacja pomiędzy miejscowościami Złocieniec i Osiek Drawski, gdzie w lesie uwięzionych zostało kilkanaście pojazdów, w których przebywało kilkanaście lub kilkadziesiąt osób. Te samochody znajdowały się pomiędzy zawalonymi drzewami, powalonymi drzewami, z przodu, z tyłu, całkowicie odcięci od świata, brak możliwości przejazdu. Był to kulminacyjny moment tego huraganu, gdzie wszędzie dookoła upadały drzewa i istniało realne zagrożenie dla życia i zdrowia ludzkiego tych ludzi, którzy w tych samochodach utknęli.
I pan tam był na miejscu.
Tak, pojawiłem się tam przez przypadek, można powiedzieć. Byłem zadysponowany do innego zdarzenia, w którym na samochód Ochotniczej Straży Pożarnej w Wierzchowie upadło drzewo i udawałem się tam na miejsce celem sporządzenia dokumentacji z tego zdarzenia, takiego specjalnego protokołu powypadkowego. Dojechałem do tych samochodów i szybko oceniłem po prostu sytuację. Stwierdziłem, że istnieje bardzo duże zagrożenie dla tych ludzi. Wyciągnąłem pilarkę z bagażnika, zacząłem torować drogę. Na miejscu pojawiło się dwóch mężczyzn, którzy bezinteresownie, pomimo zagrożenia, zaczęli udzielać mi tej pomocy.
Oni wiedzieli, że jest tak duże zagrożenie, bo pan to na pewno wiedział.
No ja z racji zawodu wyuczony jestem i doświadczony w tym zakresie, dlatego szybko dokonałem oceny i określiłem, że faktycznie ogromne zagrożenie dla nas wszystkich tam istniało. Natomiast z rozmów z dwójką tych ludzi wiem, że jedna z tych osób, już ustalona, była świadoma zagrożenia, natomiast druga stwierdziła na początku, że no, jakiś tam strażak latał i ciął te drzewa, to wyszedłem i pomogłem, nie? Dopiero po rozmowie z tą osobą został uświadomiony, jak ogromne było ryzyko w tym konkretnym przypadku.
Ile tam było osób mniej więcej uwięzionych?
Było tam co najmniej 15 samochodów, bo to udało nam się odtworzyć z rejestratora, z kamerki samochodowej. Natomiast ile faktycznie osób było w tych samochodach, nie miałem czasu tego ustalać, ale zakładając, że w każdym pojeździe była tylko jedna osoba, to jest 15 osób, a tak naprawdę było pewnie ich dużo więcej.
A jakie zadania wykonywali właśnie te przypadkowe osoby?
Tak, te osoby, że tak powiem, zainteresowały się tym, co ja robiłem, tak? Czyli byłem sam w ciemnym lesie. Ja zazwyczaj do takiego zdarzenia przyjeżdża kilku strażaków zastępem. Ja byłem sam. Przez przypadek, zaznaczam, nie byłem do tego zdarzenia zadysponowany, tylko przez przypadek się pojawiłem. I zacząłem te drzewa ciąć i odrzucać na bok. I w momencie, gdy oni to zobaczyli, że ja z tym wszystkim zmagam się sam, no wysiedli z samochodów i nie patrząc na ryzyko, po prostu zaczęli mi pomagać, odrzucając gałęzie i takie duże klocki drewna.
Tą drogę ostatecznie udało się udrożnić.
Udało się udrożnić. Po około 10 minutach w to miejsce, w którym były te samochody, upadło kilkanaście drzew.
Krzysztof Borkowski.
Spotkała pana nietypowa sytuacja, pomagał pan jednemu ze strażaków. Jak w trudnym czasie, w trudnym lesie, wiały wiatry, jak pan wspomina tą historię?
No, pogoda była nie za ciekawa, w każdym razie bardzo wiało. Chcąc jechać do pracy, okazało się, że nie dojadę, bo było pełno drzew. Stało też auto dostawcze, które już czekało na przyjazd Straży Pożarnej. No więc czekaliśmy, przyjechał pan ze Straży Pożarnej, wyciągnął piłę, zaczął ciąć drzewo, więc stwierdziłem z drugim tam panem, który też już stał wcześniej, że pomożemy przy tym zdarzeniu. Wzięliśmy piłę, pan wziął piłę, zaczęliśmy wyciągać wszystkie gałęzie, drzewo, robiliśmy przejazd. Okazało się, że ten pan jechał do wypadku, gdzieś tam po drodze też już właśnie mieli zdarzenie z drzewem, więc nie czekaliśmy na nic, braliśmy się za robotę i uprzątnęliśmy tą drogę. I no i co? I pojechaliśmy dalej. Droga była już uprzątnięta, parę drzew po drodze tam żeśmy trafili. Pan wszystkie wyciął, my wyrzuciliśmy. No i pojechaliśmy dalej, każdy w swoją stronę.
Czyli taką zgraną ekipę stanowiliście wtedy?
Tak, można powiedzieć, dogadaliśmy się fajnie, fajnie to szło. Wiedzieliśmy, co mamy robić w każdym razie. No tak to wygląda.
Wtedy te warunki jakie były? Te drzewa faktycznie tam tak mocno leciały i była taka obawa o życie?
Ogólnie wiało bardzo strasznie, z tym, że no, ja o tym akurat w tym momencie nie myślałem. Ważniejsze było zrobić przejazd i jechać dalej, tym bardziej, że widzieliśmy, że człowiek dalej jakiś potrzebuje pomocy.
Nie czuł pan wtedy tego zagrożenia, że faktycznie coś tam się może zaraz stać?
Nie spodziewałem się nawet, że jest taka sytuacja, chociaż mówię, wiatr wiał mocno, takie były warunki, ale zrobiliśmy, co było trzeba po prostu.
A potem pan dostał informację, że to znalazł się pan w takiej nietypowej sytuacji i komendant chce panu podziękować. Kiedy pan się dowiedział?
W zasadzie dzisiaj rozmawiałem z komendantem, no i byłem zaskoczony, że to była aż tak straszna sytuacja.